Jest Bóg, wysławię Go, jak wielki jest Bóg. Świat ujrzy to, jak wielki, wielki jest nasz Bóg. On czas swej dłoni ma, od wieków na wieki trwa. Początkiem, końcem On, początkiem, końcem On. Jedyny w Trójcy Bóg, jedyny Ojciec, Syn i Duch. Barankiem jest i lwem, barankiem jest i lwem. Jak wielki jest Bóg, sławię Go, jak wielki jest Bóg. Świat ujrzy to, jak wielki jest nasz Bóg. Jak wielki jest Bóg, wysławię Go, jak wielki jest Bóg. Świat ujrzy to, jak wielki jest nasz Bóg. Jak wielki, jak wielki jest Bóg, wysławię Go, jak wielki jest Bóg. Świat ujrzy to, jak wielki jest nasz Bóg. Na wieki godzien jest, by przyjąć chwałę, moc i cześć. Ogłaszać chcę, jak wielki jest Bóg. Na wieki godzien jest, by przyjąć chwałę, moc i cześć. Ogłaszać chcę, jak wielki jest Bóg.
Teraz? Dzień dobry, witam was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Nie, nie, tak, nie mówię. Pan reżyser mówi na C.
Witam was, kochani, w imieniu Pana Jezusa. Tak trochę zostałem wyrwany, więc może będzie trochę chaosu w tym, co będę mówił, bo Benio do mnie zadzwonił przed chwilą, żebym rozpoczął, jeśli mogę. A zawsze powinniśmy być gotowi, więc zawsze mogę coś powiedzieć. I tak, kiedy tu usiadłem, przyszły mi do głowy słowa z Ewangelii Pana Jezusa Chrystusa. Odnośnie tego, co jakby obserwuję, widzę, co się dzieje w naszym życiu, w życiu codziennym. Dzisiaj mamy szeroki dostęp do wiedzy. Internet, książki i tak dalej, i tak dalej. Jest tego multum. I pojawiają się takie rzeczy, jak my to nazwaliśmy, łowcy z wiedzy. Wiecie, ludzie czytają różne informacje o danych osobach, wydarzeniach i chodzą przestraszeni. Chrześcijanie wierzą w to, co gdzieś tam internet powiada. Ja nie mówię, że czasami może to nie być prawda, czy zawsze internet kłamie, czy nie. Ale wiecie, nauczyłem się w życiu, właściwie nie, uczę się cały czas w życiu, najbardziej polegać na tym, bo Słowo mówi, Pan Jezus powiedział, że ziemia przeminie. To wszystko, twoje uczucia, moje uczucia, te wszystkie zawirowania, internety, różnego rodzaju wiadomości, to wszystko przeminie. A Jezus powiedział, że ani jota z tego nie zaginie. I tak to mówię ku ostrzeżeniu, ku nawet napomnieniu i zachęcie, żeby wrócić do korzenia, żeby wrócić do Bożego Słowa. Naprawdę wierzcie mi albo nie wierzcie. W Słowie Bożym mamy wszystko. Mamy wszystko podane, jak walczyć, jak żyć. Tylko trzeba się skupić i poszukać trochę tego. Zapytać, zawołać do Boga, poprosić o odpowiedź, o wskazania i tam jest wszystko napisane. Owszem, nie znajdziesz adresu, do której pracy masz iść, ale na pewno Bóg cię poprowadzi do właściwej. Poustawia pewne okoliczności, da tobie zrozumienie pewnych rzeczy. Przez to słowo właśnie. A na czym się bardzo chcę skupić? Na zaufaniu temu, co mówił Jezus. O to mi chodzi. Bo ja nie mówię, żebyście wyrzucili komputery i tak dalej. Ale widzę, że ludzie panikują. A strach, jak powiada słowo, jest pierwszym krokiem do upadku. To przynosi upadek. Strach przed człowiekiem przyprowadza drugiego człowieka do upadku. Jezus powiedział, wy jesteście solą ziemi, a jeśli sól zwietrzeje, czym będzie solona? Na nic więcej się nie przyda, tylko żeby ją precz wyrzucić.
Kochani, prorok Jeremiasz powiada o Izraelitach, o narodzie wybranym, o nas. Patrzyli na marność i zmarnieli. Jeśli nasze oczy będą ciągle odwrócone od Bożego Słowa, od tego, co mówi Bóg, od miejsca, terytorium, gdzie nas ustanowił, bo to też jest ważne. Słowo Boże mówi, że ustanowił okręgi naszego zamieszkania i tak dalej. Przez Słowo możemy poznać, gdzie nas Bóg powołuje, gdzie mamy być. I nie patrzeć na marność, bo zmarniejemy. Jeśli będziesz patrzeć na kłopoty, gwarantuję ci, kłopoty cię zjedzą. Jeśli spojrzysz na Jezusa, gwarantuję ci, od razu kłopoty nie znikną, ale przyjdzie dzień twojego uwolnienia. Przyjdzie dzień, że to odejdzie, kiedy będziesz patrzył na właściwą stronę. Jezus mówi w swoim słowie między innymi też takie słowa: weźmijcie jarzmo moje nasie, a uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek duszom waszym. W moim przekładzie tak jest napisane, ja mam inny przekład, teraz aktualnie czytam następny. Słuchajcie, jak tu jest pięknie napisane. Weźmijcie jarzmo moje nasie, a uczcie się ode mnie, żem jest cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek duszom waszym. Jeśli cię wiadomości jakiekolwiek trapią, męczą, trują, <laughs> przyjdź do Jezusa. Weź właściwe jarzmo, a znajdziesz ukojenie duszy. To obiecuje Jezus Chrystus, nie Mariusz Kazimierczak. Znajdziesz ukojenie dla twojej duszy. Jeśli zwrócisz oczy tam, gdzie trzeba. Jeśli odłożysz pewne sprawy. Jeśli rzeczywiście sercem swoim przylgniesz do Boga, życie się będzie zmieniać, bo Bóg to gwarantuje w swoim słowie. Znacie wielu ludzi, czytacie świadectwa, słuchacie, tutaj są świadectwa mówione, jak właśnie Bóg zmienia ludzi poprzez to, że mu gdzieś zaufali, że właśnie opierają się na słowie. Myślicie, że ja w życiu nie przechodzę jakichś tam problemów, jakichś <laughs> rzeczy? Każdy ma, jak to się mówi, swoją piętę achillesową. Każdy ma coś do pokonania, każdego gdzieś coś atakuje i tego, i przeszkadza jak gdyby. Ale jeśli zwracamy się we właściwe miejsce, jeśli zwracamy nasze oczy, serca, nasze myśli, jest szansa, żeby się wyrwać. Dlatego chciałbym was dzisiaj zachęcić, bo to jest właściwy czas, właściwe miejsce, żeby teraz podczas uwielbienia sercem przylgnąć do Pana Boga. Wreszcie zostawić te swoje smutki, żale, troski. Puścić to wreszcie. Bo ja zauważam, im więcej ludzie to trzymają, tym więcej problemów mają, tym trudniej im się żyje.
Puścić, ja nie mówię, że to całkiem nic nie robi, zaniedbywać, ale spojrzeć się na to, co mówi Bóg, jak Bóg chce prowadzić. Bo jak tu Jezus mówi w swoim słowie, my jesteśmy solą. Mamy być tą solą. Jak my zwietrzejemy, kto tym ludziom będzie mówił o Jezusie? Kto im powie, że jest ratunek? Popatrzcie, co się dzieje dookoła. Ludzie nie mają nadziei. 2 tygodnie temu, czy 3, zobaczcie, już mojego rocznika, młodym człowiekiem w miarę jestem. Mój znajomy się powiesił. Kiedyś tam troszeczkę razem żeśmy zrobili niezbyt dobre rzeczy. Ludzie nie wytrzymują. Jak nie ma Boga, nie ma Jezusa, nie ma nadziei. I jeśli my się skupimy na niewłaściwych wieściach, niewłaściwych rzeczach, nie mamy nic do przekazania ludziom. A Jezus jest dobry i On zmienia życie i ratuje. I ja wiem, pośród wielu burz w moim życiu, wielu z was mnie zna i wiecie, że sobie tu nie wlewam i nie opowiadam bajek, ale Bóg przychodzi i pomaga. Wiele razy wątpiłem, wiele razy patrzyłem właśnie nie tam, gdzie trzeba, bo nie mam tego, bo to mi przeszkadza, bo to doskwiera. I paplałem się w tym, paplałem, nie mogłem wyjść z tego. A kiedy spojrzałem na tego, którego mam, to wiecie co? Tu dokładnie się sprawdza słowo, że większy jest, potężniejszy jest ten, który mieszka we mnie, od tych wszystkich innych rzeczy. Czas mija, życie ucieka. Po co nosić w sercu niepotrzebne rzeczy? Każdy z was wie, że to wam ciąży. Ja wiem, że mnie ciąży. Po co? Mówię wam, jedyna nadzieja nasza i tych ludzi to jest Jezus Chrystus. Jego słowo, ono się nie zmienia. Zaufajmy Słowu Bożemu. Zawierzmy Bogu, a zmiana jest gwarantowana. Przyjdźcie do mnie, Jezus mówi, którzy jesteście spracowani i utrudzeni. Właśnie znajdziecie odpocznienie dla dusz waszych. Znajdziecie. Jezus mówi prawdę. Ja jestem droga, prawda i życie. Nie ma ani grama ciemności, zaćmienia. Szukajmy Boga. A tak naprawdę wam powiem, <laughs> to On już nas znalazł. Jezus powiedział, nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem. To jest łaska. On nas znalazł. Kiedy jeszcze byliśmy grzeszni, On już za nas umarł. Zwróćmy nasze serca. Mówię wam, jeszcze dziś możecie wyjść stąd bez obciążeń na sercu, jeśli się zwrócicie do Jezusa, bo tu Jezus powiedział, że znajdziecie Odpoczynek dla dusz waszych. Zachęcam was, kochani, kiedy tutaj powstaniemy, będziemy uwielbiali Boga w swoich sercach. Spójrzcie na Jezusa. Zostawcie strachy o przyszłość, troski o jutro, o to tak zwane zwiedzenie. Ja wam powiem, że internet tego nie wymyślił. Jezus 2000 lat temu już o tym mówił, że przyjdzie wielu w moim imieniu. To nie jest wymysł internetu, że przyjdą zwiedzenia. Ale co najważniejsze, Jezus powiedział, czego ja się kiedyś, wiecie, uchwyciłem i staram się tego trzymać. I często o tym mówię. Dlaczego często o tym mówię? Żeby to sobie utkwić w głowie i w sercu. Będą te rzeczy się działy. Będą się działy, bo Jezus je zapowiedział. Ale Jezus powiedział, a wy wznieście głowy w górę, bo zbliża się zbawienie wasze. I tu mamy patrzeć. I tu jest nasze spojrzenie, bo nasze zbawienie się zbliża. Kochani, powstańmy i uwielbijmy Boga. Gdzie to jest?